Jak ocenisz nowego killera po kilku dniach? Siemanczko Kuken, witam serdecznie. Podoba mi się. Bardzo mi się nawet podoba. Tylko będę to cały czas powtarzał. Do bólu. Brakuje czegoś na lupach. Bo to jest killer, który traci ogromne ilości czasu na lupach. No słyszę tam kogoś. O, myślę, że można powoli zacząć tutaj biec za kimś, by rozstawiać trapy. Nie wiem, gdzie jest piwnia. Zaraz pójdziemy do tego gena. Może w poniedziałek zagram, spoczko. Okej. Nie wiem, gdzie jest piwnia. Fajnie by było do takiej doprowadzić. Ale zobaczymy. Gdzie ty biegniesz? Przepraszam ja ciebie bardzo. O, ale żem odwalił PPG. No i pierwszego gena skręcili, trochę lipa. Jaka knagę i kaloryfer, Jezu. Już widziałem śmigło na zapisie, było śmigło. Dobra, już lecimy tam. Trochę mało trapów. No ale zaraz rozstawimy więcej. Mam cię. Ty, to jest taka wszystko widząca hag, bez kitu. A tu też jest biały, dobra. A! Okej. Póki jeszcze śmigło i bicka. Siemanczko, panie Utakerze, witam serdecznie. I dzięki za to, że nawet na chwileczkę wpadłeś. O co chodzi z tymi białymi hakami? Z białymi hakami chodzi o to, że kiedy masz perk typu Scourge Hook, no to masz coś takiego właśnie jak te białe haki. Cały czas myślę, że Michu dał mi kolejnego suba. A tu już nie wyglądasz jak drwal. No, przepraszam, ale wąsy już mi trochę przeszkadzały. Piwnia jest w głównym budynku jak coś.
Okej, bez sensu. Co one dają? To, co daje perk. Generalnie. Generalnie to, co daje perk. W przypadku tych scourge hooków, które ja wziąłem, wizję podczas ściągania z haka i regres genów. Normalnie inny człowiek? No wiem, wiem. Spróbuję tutaj. A, w końcu mam rozstawione wszystkie trapy pierwszy raz w meczu, nie? What? Dobra. No chodź do jakichś trapków, chodź do trapków. O Jezu, jak ja tu zziemniaczyłem. Jak ja tu zziemniaczyłem. Czy jest tam ta Klodeta? Nie widzę. Idę do genów. Ten gen się zregresował. A, myślałem, że przejdzie. No mam cię w końcu, byku. Piwnia. Piwnia. No bo jestem póki co 60 godzin w DBD, to nie wiem, co dokładnie robią dane perki. Luzik. Luzik, nie ma żadnego problemu. Wiesz, jak nie wiesz, to pytasz po prostu. I ja tłumaczę. Dobra. No i tu sobie troszeczkę tych trapków zrobimy, jak to ma na basemencie. No i lecimy na geny. Tu w sumie mogę. 15k trapów na basement. Tak jest. Proste, że tak. Jestem Hagą. Nie spoko. Spoko. Wysłać ci linka do ruletki? A poproszę, poproszę. Ty tak serio, typie.
Naprawdę, Jeff. Naprawdę. Pyk przegrany mecz? Tak, Jeff im przegrał mecz w tym momencie. True. Dobra, tu jeszcze trapkę ustawimy. Spoko, ziomek. Okej. Co? Jakim cudem? Przepraszam bardzo. O Jezu. Przecież on już był po animacji. Z jakiej odległości Haga może się teleportować do trapa? Nie pamiętam. Nie pamiętam. Masz 3 useless surwów. No mam, tylko wiesz, problem jest taki, że oni się ściągnęli stamtąd. 40 metrów. Bardzo możliwe. Okej. Ten Dead Hard był zupełnie niepotrzebny, Claudette. Mainie Hagi zapominasz? No zapominam, zapominam. Za mało Hagą. Ja tam już idę na piwnie. No. Naprawdę? Ech, Borrowed. Za mało Hagą. Za mało. Znaczy my to ugramy, nie? Tak czy siak, ale ja tu robię takie głupie błędy. Elo. Spoko. Czy on poszedł tamtędy? Przez chwilę. Tchy, chamie! Dobra, pójdę za tobą, ty nie masz latarki. O, idź tam. Idź, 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 idź. Kurde, dalej mam tę trapę. Mam cię.
Czy jestem mainem killera? Tak. No dobra. No i cyk, już wiemy, gdzie iść. Do Scourge'a? No. Znaczy wiesz, no tu w sumie fajnie wyszło, że po jednej stronie mapy mamy Scourge'a, a po drugiej stronie mapy mamy piwnię. To jest naprawdę niezłe. Ulubiony killer? Haga. Haga. Dobra, idę za nim. Okej. Scourge ugrały gierkę lekko. Leżysz. Unbreakable. Zobaczymy. Zobaczymy też, czy on ma DS-a. Nie ma. Skoro Boon Totem można dać wiele razy, to czemu Hex jest jednorazowy? To jest bardzo dobre pytanie, Snake. Naprawdę, bardzo dobre pytanie. Wszystkie perki wykorzystane. True.